Kokorecz.
Sensiz olmaz.
Ko. Dzień dobry, salam alejkum, moi drodzy. Taki fragment piosenki, jest taka piosenka Kokorecz.
Tak.
I mówi o pewnej potrawie, której będziemy próbować. Ibrahim tego nie jadł, ja tego nie jadłam. I jeszcze zupę taką, którą Ibrahim już jadł.
Tak.
I to będą takie potrawy, które nie zachęcają do spróbowania, jeżeli się wie, z czego są zrobione. I będziemy próbować, jaki mają smak. A najpierw to poproszę Was, moi drodzy, o subskrypcję mojego kanału, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście, lajka i oczywiście komentarz. No trochę mnie nie było, ale mam nadzieję, że wracam z ciekawym filmikiem, więc będziemy próbować tych potraw. Kokorecz.
Tak. Aynı şey gibi Afgan şey yapıyorlar ya, Hindistan mutfakları <laughs> hesabı bir video çekiyoruz şu anda.
Nie no, Hindistan.
Hayır şey hani mesela genelde insanlar Hindistan mutfağı diye de videolar çekiyorlar ya, böyle komedi gibi yapıyorlar.
A, Ibrahim mówi, że tak jakby z indyjskiej kuchni. Ja tak się zdziwiłam dlaczego, bo Ibrahim mówi, że ludzie też nagrywają indyjskie potrawy w ten sposób, jak my teraz te tureckie. I kokorecz to jest jedna rzecz z baranich jelit i zupa z kozich żołądków. No nie musi być z kozich, może być z wołowych. Częściej jest z wołowych, ale no to nie zachęca do spróbowania i ja tego nigdy nie jadłam, pierwszy raz próbuję. Więc moje reakcje będą na pewno autentyczne. Ibrahim kokorecz też nie jadł. Zupę tą w dzieciństwie, tą z żołądków, no to w dzieciństwie jadł, bo mama robiła. No i no to też dawno już nie jadł <laughs> od czasów dzieciństwa. Ale każdy mówi, że to są takie potrawy, no, które no nie każdy lubi, ale wiele osób mówi, że jak się raz spróbuje, to że one są bardzo smaczne, no i nam jakby nie należy się zniechęcać tym, z czego są zrobione. No wiadomo, że to jest wszystko tak robione bezpiecznie, bo i te jelita są odwracane na drugą stronę, myte, żołądki to samo, więc się jakby nie trzeba obawiać, że się zarazi jakąś bakterią czy coś, ale no sama myśl, że to jest jelito, że to jest żołądek, to tak nie zachęca mnie, przynajmniej do spróbowania.
Karşı şöyle çok bu kokoreç ve işkembe çorbasının çok faydalı, çok sağlıklı olduğu söyleniyor.
Ibrahim mówi, że to są bardzo zdrowe potrawy.
Evet.
Ja też to czytałam, że to się je po imprezach, to są takie zimowe potrawy, takie bardziej no, w nocy, które się je. I są specjalne lokale, które się specjalizują właśnie w tych potrawach.
Tutaj mamy też turszu, czyli taką te kiszonki, ocet do zupy. I zaraz będziemy próbować.
Tak. Bardzo dobrze.
Ibrahim niech pierwszy próbuje, jak on przeżyje, to ja będę jadła.
<laughs> Ja son hakkı.
Sen ilk, bak tadı, sen yaşayacaksın, ben tadı bakarım.
Tak.
<laughs>
Nie, naprawdę. Bardzo dobrze. Jeszcze raz tak tu, one minute. Tak tu. Şöyle yapıyoruz.
My başlıyoruz.
Kokoreç.
Zaczynamy od kokoreczu. On jest w chlebie. I tak już zamówiony został. A czemu może?
Ben bakayım mı? Ben açtım.
A to są tam.
Yarısı senin, yarısı benim. <laughs> Kaçın?
Powącham to. Zapach ładny.
Yumuşak.
Miękkie, Ibrahim mówi.
Ben normal et gibi.
Jak mięso.
Biraz baharatlı. Acılı.
Takie trochę ostre z przyprawami. Beğeniyorsun.
<laughs> Dobrze.
Ibrahim smakuje teraz.
<laughs> Tak, bardzo dobrze. Jeszcze raz.
Ładnie pachnie. A wiecie, ja mam taki, nie mogę się tego boję tego próbować. <laughs> Mój Boże.
Normal mi?
Ostre.
Ostra. Şöyle içini de göstereyim ben zaten şey olarak. One minute. Tu tak tu. Dużo baharat kaşko.
Dużo przypraw.
Tak.
Boże, nie, to mnie pali. Ben yanıyorum Arif. Ben yanıyorum.
Evet, çok sıcak, şey acı.
Bardzo dużo przypraw. Dla mnie za dużo.
İlk defa yiyorum.
A mięso mielone. Kima gibi.
Hı hı.
Jest jak mielone mięso, no w ogóle bym nie przypuszczała, że to jest z jelita, jakbym nie wiedziała. Dobre, niezłe. Ten mogę zjeść. <laughs>
<laughs>
No.
Kokoreç.
Sensiz olmaz. <laughs>
<laughs> Kokoreç.
Ta piosenka powstała wtedy, jak w Niemczech zabronili robić kokorecz.
Ko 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 ko.
Nie? Ja tak myślę, ale kokorecz? O zaman.
Almanya. Tak.
W Niemczech i napisano wtedy tą piosenkę Kokorecz.
Bunu koyalım.
No nie możemy wam jej włączyć, bo by tam, wiecie, nie można jakby czyichś tam piosenek do filmików dodawać, dlatego że wtedy się nie zarabia na tym. Na filmiku się nie zarabia.
Şimdi işkembe çorbası.
Teraz ta zupa. O mój Boże, z żołądków.
Tak, one minute.
Tu. İşkembe çorbası. Koklayayım.
Fuj, Boże, ten zapach jest obrzydliwy.
<laughs>
Fuj, śmierdzi.
Şimdi ama işte sirke ve
No tak, bo na to się daje jeszcze ocet i czosnek.
sirke.
Tak jakby sos octowo-czosnkowy jakby.
Ondan sonra bunu koyacağız.
I tak śmierdzi jak dla mnie.
Şimerci sen yiyeceksin. Şimerci.
Śmierdzi.
Şimerci.
Pis kokior.
Niye? Bardzo dobrze.
Ibrahim mówi, że nie.
Fajnie. Süper.
Ibrahim będzie jadł. Sen
İnsanlar bunu alkol içiyorlar, ondan sonra <laughs> içiyorlar.
Ludzie jak piją alkohol, to później chyba na kacu tą zupę też piją.
Evet.
Więc w Turcji jakbyście się upili, to będziecie wiedzieć, <laughs> co macie jeść.
Biraz da citrina. Hı. Şu anda tam çorba.
To zupa. To właśnie to jest dla mnie tak dziwne, że w Turcji do zupy się dodaje cytryna i czasami jak ja gotuję zupę, to Ibrahimowi mówię, żeby nie dodawał.
Evet. Kaşı, proszę. Proszę.
Nie.
Proszę. İç, iç.
Fuj, hajer, ble.
<laughs> Naprawdę?
Nie, to ja tego nie, to nie dla mnie. Zupa jest obrzydliwa, ma smak dla mnie taki octowy i taki niedobry, nie wiem. Taki... Nie, ta zupa nie jest dla mnie. Mogę to zjeść. Kokorecz, dobrze, ale zupa nie.
Gerçekten. İşkembe çorbası evet. Yani.
Başka var mı kötü yemek gibi?
Yani kötü yemek değil de farklı yani.
Türkiye.
Değişik.
Zapytałam, czy takie inne nie...
İnsanlar bayılıyorlar. Kötü yemek diyorsun şu anda. Mesela bu Polonyalı olan Türkiye'de yaşayan kadınlar bile bu işkembe çorbasını çok seven insanlar var.
Ja mówię, że to jest niedobre jedzenie, a Ibrahim mówi, że jest dużo też osób w Turcji, też Polek, które lubią tą zupę. Ja nie. Ale jeżeli chcecie, to mogę też nagrywać dla Was takie filmiki, gdzie będziemy próbować takie potrawy, takie no niezachęcające.
Ya kokoreç biraz daha normal de işkembe çorbasında o kokuyu hissediyorsun.
<laughs> No właśnie ten zapach jest dla mnie niedobry.
Ondan dolayı yani. Ben mesela normalde keçi peyniri bile yemeyen bir insanım. Çünkü keçi peyniri de böyle kokuyor keçi gibi.
Na przykład Ibrahim też, na przykład on nie lubi koziego sera, bo dla niego to pachnie kozą.
Yani bunu hiç hiç yiyemem öyle söyleyeyim.
No i ta zupa też, no jakby ten w niej taki zapach jest odrzucający.
Evet. Tak, na pewno. Karşı en güzel. Proszę. Turşu.
Tuszy nie lubię. Turszu, kiszonki.
Polska turşu. <laughs> Kiszonki.
Też robiłam swoje turszu. Z octem, pomyliłam się przez ChatGPT.
Zapytałam ChatGPT, czy mogę dać ocet zwykły, ten beyaz sirke, czyli spirytusowy w Polsce. Się mówi, GPT powiedział, że tak, więc ja myślałam, że tak się daje. Zrobiłam turszu z kelek. Kelek to są niedojrzałe melony, teściowa przyniosła. Zrobiłam turszu. No i później zadzwoniłam do teściowej, chciałam tak się pochwalić, że zrobiłam turszu i powiedziałam, no mamo, dałam beyaz sirke, czyli ten ocet spirytusowy, a teściowa mówi, tego się nie daje, to jest do sprzątania, daje się ocet jabłkowy albo winogronowy. I ja tak myślałam sobie, o nie, a jak ja nas otruję, jak dałam jakiś niedobry <laughs> ocet.
O. Jesteś tu ChatGPT słuchasz, mąż nie słuchasz i normalne.
I to jest wina. <laughs> Ibrahim, że jak ja słucham czatu GPT, a nie męża.
<laughs> Tak, na pewno.
No tak, ale Ibrahim też mi chciał chyba dać nauczkę, bo ja tak mówiłam wszystko chat GPT, chat GPT to mówi, chat GPT tamto. I Ibrahim wiedział, że daje się inny ocet i on mnie nie uprzedził. Nie, ben sen suçu, sen bana de söylemedi. Nie powiedział mi.
Proszę, nie.
I przez Ibrahima moje 4 słoiki turszu są z octem tym zwykłym, ale otworzyłam jeden słoik, trochę spróbowałam i nie jest takie złe.
Na pewno nie.
A dwa następne już zrobiłam poprawnie z octem jabłkowym. I była szwagierka dzisiaj z dziećmi i jeżeli pamiętacie Damlę, tą dziewczynkę, z którą nagrywałam filmiki, to jej to turszu, czyli ta kiszonka, którą zrobiłam z octem jabłkowym, bardzo smakowała, także dałam jej cały słoik do domu. Więc na pierwszy raz chyba dobrze.
Tak, na pewno. Kasiu, işkembe?
Jok.
Zupa?
Tej zupy nie, nie, nie.
Na pewno.
Kokorecz tak, ale zupa nie.
Proszę cię, jesteś?
Nie, proszę, nie, nie.
Ote, ote, ote. <laughs> Ote.
Fuj, śmierć.
<laughs>
Ibrahim je zupę, nie?
Ja
Yes.
mało, ja mało dzieci i jestem tak to zupa, mama. Proszę cię, chłopak, tu zupa pić, rozumiesz?
To mama robiła tą zupę, jak Ibrahim był mały.
Tak. Ja tu nosek i nie ma i <laughs> ja nie, tu nosek kapatıyorum yani zamkini şey nosek.
Ibrahim... No, ne? Ne yapmış? Ibrahim zatykał nos.
<laughs>
Zamknij się nos.
Ne yapayım?
Czy tak konuşuyorsun?
<laughs>
<laughs> Ja tego nie mogę. A jeszcze jest taka niedobra zupa z tego, głowy koziej.
Kaşı işkembe çorbası.
Kafa już yapıyorlar çorbası, ne?
Aynen kelle çorbası, kelle.
Bu değil, nie?
Bu değil.
Jeszcze jest zupa z koziej głowy i teściowa kiedyś robiła.
Kelle çorbası, kelle paça çorbası.
Też śmierdzi.
Paça da Kozanın, koza to ręce, stopy, rozumiesz?
A jeszcze jest też
Ayak bacakları falan.
z tego, z nóg kozy zupa. No, adı ne?
Yani ben kelle paça.
Kelle paça.
Yani kelle dediği kafa, gvova. Paça da to stopy.
Czyli no kelle, czyli tak z głowy, pacza z tych nóg, kelle paça.
Tak.
Nie, ja kiedyś teściowa robiła jeszcze, jak tu mieszkała i to na balkonie była kozia głowa, pamiętam, i że ja tę kozią głowę dotykałam, ona miała zęby. Nawet tam zęby były i potem teściowa robiła z tego zupę i ta zupa też miała taki zapach, że ja jej nawet nie spróbowałam.
Sen bu konuda çok şanslısın. Bazı insanlar yani Türkiye'de çok fazla insan kelle paça, ondan sonra bu işkembe çorbası bayılıyorlar. Çok seviyorlar.
Bardzo dużo ludzi to lubi, ja nie, ja się do nich nie zaliczam.
Tak. Bana göre de değil.
Bu çorba sevmiyorsun. Beğenmiyorsun. Czy Ibrahimowi też nie smakuje?
Niye? Ne yapıyorum?
Beğenmiyorsun.
Niye?
Çorba. Też?
Kaşı hiç ben senden bu zamana kadar böyle bir çorba istedim mi?
Şaşırdım ya. A no właśnie, bo się zdziwiłam, że Ibrahim nie lubi tej zupy, bo myślałam, że lubi, jak jadł w dzieciństwie i teraz on mówi, czy on chciał ode mnie kiedykolwiek tą zupę, żebym zrobiła.
<laughs>
Mówię, że nie, no. <laughs> No i dobrze. <laughs>
Tak. Kaşı kokoreç?
Czyli
İyi.
kokorecz dobry.
O da şeyden dolayı baharat ve çok az Tak.
Ale za dużo. Baharat fazla. Za dużo przypraw. Jakby było mniej trochę, to lepsze by było.
Na pewno.
Czy başka aynı arkadaşlar isterler? Biz çekeceğiz başka video.
Tak, tak, tak.
Czy moi drodzy, jeżeli byście chcieli, żeby były takie filmiki, gdzie my próbujemy takich jakichś potraw dziwnych, to oczywiście tam piszcie w komentarzach. Jeżeli no, będą komentarze i będziecie pisali, że chcecie, to taką serię zrobimy na kanale. O i też napiszcie, co byście chcieli, żebyśmy spróbowali, bo może macie jakieś pomysły. No i isteyecekler, biz tadı bakacağız.
Tak, tak. Sen bak sen.
Nie, ja nie, my.
<laughs> Tak.
Biz, my, ja nie, sama nie będę tego.
Tak, tak.
Ja muszę mieć wsparcie przy takim próbowaniu jakichś dziwnych rzeczy.
Tak. Jeszcze raz tu zupa. Kamera oglądasz. Tak.
Teraz kokorecz.
Kokoreç i ja dużo jem.
<laughs> Chyba żółtami.
<laughs> Proszę.
To zupa.
Kokorecz, zupa.
Kokoreç. Zupa çorba.
Zupa czorba, tak.
Tak. I dobrze.
Moi drodzy, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Ja zjem mój chlebek z kokoreczem. No i piszcie, jakie byście chcieli filmiki. Ja tak trochę ostatnimi czasy i to, że Ibrahim miał dużo pracy, nie mieliśmy kiedy nagrywać i jakoś też miałam takie poczucie trochę wypalenia chyba też. I dlatego tak przez 3 tygodnie nie było filmiku. Ale mam nadzieję, że znowu jeszcze Ibrahim tak tydzień będzie miał dużo pracy, później mniej będzie pracował, to będzie łatwiej nagrywać. W ogóle Ibrahim nie miał od miesiąca prawie wolnego, on codziennie chodzi do pracy. I czasami nawet późno wraca, po 20 wraca, czasem normalnie, jak wraca normalnie od 19:30 to jest dobrze, bo normalnie po 20 do domu wraca dopiero, jemy kolację dopiero po 21 i no w takich sytuacjach, no to wiecie, no nawet nie ma jak nagrywać. Ibrahim mówi mi potem, obudź mnie wcześnie, bo on musi iść do pracy, bo no wiecie, jest czas przyjmowania studentów, a za dużo tych studentów nie mają. No i ja Ibrahima budzę, on potem albo szybko wstaje, albo nie. No potem go nie ma cały dzień i przychodzi późno. No i to tak wygląda. Ale bir hafta sonra normal olacak senin için, nie?
Tak, tak, tak.
Za tydzień będzie już normalnie, mówi Ibrahim.
Tak.
I mam nadzieję, że będziemy nagrywać dla Was ciekawe filmiki. Więc do zobaczenia następnym razem, moi drodzy. Salam alejkum. Pa, pa.
Pa, pa.